Hejka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale. I e, mam, słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem, bardzo krótkim, bo mam tylko dwieście złotych, ale, a może aż, przeznaczam tą kasę na wakacje. I postanowiłam, że troszeczkę poodkładamy tutaj kasy właśnie w tym celu. Dołożyłam sobie jeszcze dwa wyzwania, nie widzieliście w tym binderze, ale włożyłam podróż marzeń i yy, włożyłam wyzwanie greckie wakacje. I w sumie chyba teraz mam sześć tych wyzwań. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak. I yy, wiecie, mam tu... Mam, miałam jakieś drobne. Nie wiem, czy mi będą potrzebne, czy nie. Zobaczymy. Hmm. Dziewczyny i chłopaki, jak mnie oglądają. Czy w ogóle mnie oglądają jakieś chłopaki? Ja tak ciągle mówię. Cześć dziewczyny i chłopaki, a może żaden chłopak mnie nie ogląda. Proszę się odezwać w komentarzu, jak mnie faceci oglądają. Mnie, kobiety tu. Czy mnie oglądają coś faceci? Yy, I będziemy rzucać kostką, bo ja nie mogę się zdecydować na wyzwanie, które, yy, które będę teraz robić. I moja ulubiona kostka. Nie wiem, dlaczego mam do niej taki sentyment. Po prostu kocham tą kostkę. Ona jest tak ładna. Yy, tak. Sześć. Ha, ha, ha. <laughs> Greckie wakacje. Dobrze. Natomiast nasze wakacje... Jezu, czemu to tak dziwnie chodzi? O nie. Czy to jest jakaś dziwna, zepsuta koperta? Ła matko bosko. Jakie to piękne. Asia już skończyła dawno to wyzwanie, a jeszcze nawet nie zaczęłam, ale to jest właśnie piękne, że ktoś zaczyna, ktoś kończy. Dobra. No i co? I czy tu się zrzuca kostką dziesiątką? W ogóle nie wiem, o co chodzi, bo dopiero zaczynam, ale pytanie, czy jest kostka dziesiątka? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czy zero będzie... Słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest kostka dziesiątka, ale po prostu udajmy, że to jest kostka dziesiątka. I włożymy to coś kosiury. No i co? Asia to jakoś to tak robiła, że ona rzucała. Czy ona bingo? Ja, ja nie wiem. Dobra, nieważne, robię po swojemu. No i, no i dobra, no i, i co to znaczy? Ta kostka jest tak beznadziejna, jak nie powiem co. Dobra, wiecie co? Nie kombinujmy. Mam tutaj dwunastkę, jak wypadnie jedenaście i dwanaście, to pies. Jeszcze raz, once again. Dziewięć. Dobra, idę po kolei. Witaj, babeczko. Będę cię drapała teraz.
Matko święta, no nie, kichanie. Dobra, już jestem. Wykichałam się, no ale <laughs> po prostu nie trzeba było sprzątać, to byś nie kichała teraz, babo, z kurzu. Dziewięć. Dobrze. Ale ten pisak jest dziadowski, więc nic z tego nie będzie. Dobra. Jeszcze raz. Dziesięć. No i odkładamy dziewięć. Osiem, trzy. Nie wiem, czy tak się w to gra, bo w zasadzie można grać na każdy sposób. Kostka. Teraz rzucę kostką, ale szóstką. Mam jakąś taką fioletową. Pięć. Dobra, plus pięć. Oho, słyszę ruchy wojsk, czyli moi synowie powstali. E, dobra, powstali z bajki. Siedem. A to, co tutaj jest, to jest, czekajcie, to jest torba. I będę małe kwoty. Sześć. Dobrze. I jeszcze coś by mi się zdało. Cztery, ale czekajcie, a tutaj jest nie, to jest tylko status. Cztery. I znowu ta babka. Why not? I Jezus Maria, przecież to nie jest to. Czego wy mi nie mówicie, że ja głupoty robię? Przecież ja drapałam zamiast tutaj, to drapałam zdrapkę. Dobra, no i co teraz? Jesteśmy w dupie. Ach. Czekajcie, muszę się zastanowić. Wydrapałam babę. No i co? Dobra, wiecie co? To nie jest mój dzień. Jeszcze raz. Czyli tak, jeszcze raz. Yy, jako że zdrapałam zdrapkę jedną, to zaznaczam, że zdrapkę. Dobra. Dobra, i w tej zdrapce było dziewięć. Teraz tak. Potem, co to było? Czekajcie, bo ja nie, nie widzę nic. Czekajcie. Dobra, zdrapka. Potem baba. pięć.
I drugą babę cztery. Dobra. I teraz tak, jeszcze to było trzy i dziewięć dodać dwanaście. Dobrze. Potem pięć. Potem sześć. czterdzieści jeden. Nie wiem, czy się zgadza, <laughs> ale zapiszmy, że <laughs> tyle tutaj damy. A może byśmy sobie tak trochę oszukali. I jeszcze tutaj zaznaczyli, że skreślamy to dziewięć i na przykład, bo to jest to, no to niech no będzie to, dobra? O. I żebym miała równo pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy ja to dobrze napisałam, nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam, ale jest. Yy, dobra, damy, słuchajcie, nie wiem, kiedy ten filmik pójdzie, po prostu napiszemy bez statusu, albo napiszemy dzisiaj dwudziesty siódmy, dziesiąty. Dobra, plus pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Złociszy. Boże, jaka ja jestem zakręcona chwilami, to... Dobra, skup się. Skup się, Justa, po prostu bez głupot, bez głupot, babo. Ludzie cię oglądają, potem ci dupę obrobią, że nie jesteś ogarnięta. Nie, w ogóle nie przejmuję się. Możecie mi obrabiać dupę. Mam na to wyrąbane trochę, bo gdybym się przejmowała, to bym tego nie robiła, co robię. Pięć. No widzicie? Po prostu... A czekajcie. A co? A przedtem co się wyrzuciło? Pięć czy sześć? Wiecie co? Po co ja w ogóle to robię, jak ja... No, nieważne. Kontynuując wątek, yy, stwierdzam, że gdybym się przejmowała, to bym nie robiła tego, co robię. Po prostu, bo by się nie dało. Wiecie, jakie ludzie głupie, głupoty piszą na przykład na TikToku? To jest, TikTok jest chyba jednym z najbardziej toksycznych środowisk na świecie. Jest tam bardzo wiele wartościowych ludzi, ale jeszcze jest więcej ludzi takich, którzy ci tam po prostu tak srają po prostu do garczka, że... Znaczy ryją ci beret, nie? Tłumacząc na polski. Dobrze. Proszę Państwa, to jest piękne wezwanko, ale dla bogatych, a nie no, śmieję się, dobra. Zdrapę, zdrapkę.
Zdrapię, zdrapałam, zdrapkę. czternaście. <clears throat> Wciąż mam w sobie żądzę mordu dzisiaj, bo mój mąż mnie zdenerwował. Ale jestem zdziwiona, że jeszcze mnie to rusza po tylu latach małżeństwa. Ja przecież wiem, jak on działa, jak te głupie chłopy są skonstruowane. Czy mnie coś jeszcze zaskoczy w tym życiu? Po co ja się tak denerwuję? Dobra, dwadzieścia cztery. Tutaj zdrapię czternaście, zamaluję. trzydzieści osiem. A, trzydzieści osiem. No i co? Może bym dała tak jak jakieś pięćdziesiąt, ale mm, plus siedem. Jest piątka? Jest. Dobra, i też pięćdziesiąt tutaj dam. Sprzątałam dzisiaj również stajnię Augiasza, czyli pokój moich dzieci. Więc to była ciężka poranna przeprawa. Ciężka poranna przeprawa, ale patrzcie, ile tutaj jest kasy. Hu, hu, hu. Pani! Pani Ewelinko! Co to pani tyle tutaj narobiła tego? Cztery. Wakacyjny budżet. Oj, coś czuję, że tu mnie to wyzwanie oskubie. Dobrze. piętnaście, nie, trzynaście. Nie no, zapada noc, ciemno jest. Dobrze. Może tu jeszcze? dziewiętnaście. Dobra, jeszcze może jedną zdrapkę. No, przepiękna jest to zdrapka. pięćdziesiąt cztery. A czego ja tu nie mam ze, z tego statusu finansowego? No dobra, nie będę pisać. pięćdziesiąt cztery.
Tu mam jakieś drobne. To wrzucę i cyk. No i co? Jeszcze mam. Jeszcze mam. Dobra, lecimy dalej. Letnia rezerwa to jest jeden. I słoneczne odkładanie. Tu jest stuwa. Dziewczyny, robi się ciemno, chyba muszę światło zapalić, zaświecić. Już nic nie widać, czekajcie chwilę. Ach, jejku, moje bioderko. Dobra, no trudno. Nie zdążyłam jakiejś chmury. Usunę sobie roletę, bo mam taką sąsiadkę, że ona będzie wszystko patrzeć, co ja robię w ogóle. A ja tylko tu pieniądze wrzucam. Dobra, tu może więcej damy tą stówkę, przecież nie będziemy się tak po pięćdziesiąt złotych tutaj rozdrabniać, dziewczynki, no to bez żartów. I teraz tak, tu są kapsułki do tego. Yy, tu mam już kostkę sześć i dwanaście. Okej, dobra, tu już mam. Yy, teraz tak, yy, trzy i siedem. To jest to, to. Ubrania, dobrze. Jest już. Dwa i jeden. Kubka nie było jeszcze nigdy. Czyli kostką tu rzucę tą. Pięć. Dwa i jedenaście też nie było. Trzy. Sześć i pięć, osiem. Dwa i dwa. O kurde, dziewiętnaście. Już jest czterdzieści dziewięć. To już było. Cztery i dziewięć. Pięć i osiem, cztery.
Było. pięć i pięć. Tu jest laska, no to ja... Yy, a może, może to szesnaście. osiemdziesiąt jest dziewczyny. pięć i trzy. Dziewczyny, musiałam na chwilę przerwać, bo mój pan mąż przyszedł w najmniej oczekiwanym momencie, więc na liczniku osiemdziesiąt trzy, bo już mi wszystko wygasło i tak dalej. Dobra, i w sumie yy, nie wiem, co mam zrobić, yy, dlatego że yy, chociaż nie, jeszcze mogę sobie w sumie rozrzucić. No ale tu już takich wysokich kwot chyba nie będę miała. No zobaczymy. No dobra, spróbujmy jeszcze rzucić raz. <clears throat> Gdzie ten mój pisak? Wszystko mi się... Ach. To jest dziewiątka, trzy i dziewięć. Kubeczek z kawą. Sześć. No i dobra, i jedenaście. Czy gdzieś jest jedenaście, żebym mogła? A jest. Także tak troszkę damy, tutaj oszukamy. No i lecimy, lecimy z tym, jak nie wiem. Czyli znowu plus sto, to już mamy dwieście w tym wyzwaniu. Obłędnie. Dziś dwudziesty siódmy. Dobra, jest. Właśnie tak to ostatnio y, też miałam w filmiku, że mój mąż coś tam zaczął mnie tu grażynkować. Teraz moje dzieci tu już przyjdą, bo już, już klamka jest zważona, słuchajcie. Dobra. Co tam, synuś? Chodź.
Galaretkę chcę.
Chcesz kartkę? No to galaretkę.
Galaretkę.
O matko, ale poczekaj, bo mama tu pieniądze liczy. Galaretka, nie wiem, czy się... Yy, mama...
Idę sprawdzić, na dół jest zaświecone.
Yy, możesz iść, yy, nie jest zaświecone, ale dasz sobie świetnie radę. No.
A, a zaświeć mi.
Zaraz, a możemy się umówić za trzy minuty?
A, a.
Nie?
A, a.
Ale ja mówię ci, że ta galaretka nie jest jeszcze gotowa. No dobrze, żądza galaretki jest duża. Dobra dziewczyny, kończę szybciutko, bo tutaj głód. No i dobrze, i po pieniążkach, także żegnam się z Wami szybciutko i do zobaczenia w następnych filmikach budżetowych. Buziaczki, pa!